Jezus powiedział do apostołów: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Weźmijcie Ducha Świętego. Najpierw pokój w sercu. Ja żyję, ja zmartwychwstałem. Spotkanie uczniów z Chrystusem zmartwychwstałym. Wszedł do pomieszczenia mimo drzwi zamkniętych. Przychodzisz do nas, Panie, mimo drzwi zamkniętych. Te drzwi zamknięte nieraz są w naszym sercu. Jesteśmy zamknięci, przestraszeni, panuje w nas półmrok, a może ciemność. I oto Jezus przychodzi. Przychodzisz do nas, Panie, mimo drzwi zamkniętych. Przychodź, Panie, abyśmy spotkali Ciebie, żywego, zmartwychwstałego, abyśmy uwierzyli, że Ty jesteś blisko i że Ty naprawdę masz moc. Masz moc odpuszczenia grzechów i chcesz czynić to przez nas, przez nas. Weźmijcie Ducha Świętego. Realnie obecny Duch Święty jest w naszym życiu. Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone. W ten sposób objawia się miłosierdzie Boga. Ojciec miłosierny posyła Syna, który niesie odpuszczenie grzechów, bo umarł na krzyżu za nas i zmartwychwstał. I daje nam Ducha Świętego, abyśmy mogli rozgrzeszać, odpuszczać, uwalniać ludzi od grzechów. Pan mój i Bóg mój. Tomaszu, uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. To znaczy, że właściwie nie uwierzyłeś, ale ujrzałeś mnie. Błogosławieni, którzy nie widzą, a wierzą. Błogosławieni jesteście, bo nie widzieliście, a uwierzyliście. Wiara jest, jest to nowy sposób patrzenia. Patrzenie sercem, patrzenie głębią na coś, co jest niewidzialne dla oczu, czego zmysłami nie można sprawdzić, dotknąć. Wiara. Rok wiary. Wiara to skarb, który Bóg złożył w twoim sercu. Że możesz oglądać Boga, mimo że Bóg jest niewidzialny. Możesz Go dotykać, mimo że jest niematerialny.
Bóg jest. Kocha ciebie i jest obecny w twoim życiu. Chce wejść jeszcze bardziej, mimo drzwi twoich zamkniętych. Puka do twojego serca. Pokój z tobą, mówi Jezus. Nie lękaj się. Zmartwychwstałem. Przynoszę ci nadzieję i radość. Alleluja!